No i widzicie, w, w, ten, w ten sposób właśnie każdy może być hip-hopowcem. Na przykład, słuchajcie, ja teraz otworzyłem, e, stworzyłem pierwszą, pierwsze dźwięki do pierwszej zwrotki. Kurwa, to będzie epicki temat, coś czuję, kurwa, jebane biedaki. Słuchajcie. Hej, to ja, znowu ja. Wróciłem właśnie z kuchni. E, jestem po obiedzie. Na obiad były ziemniaki, ostrygi i śledzie. Co wy możecie, kurwa, o tych śledziach wiedzieć? Hej, to ja. Jestem z Malborka, chociaż na to nie wyglądam. Metr osiemdziesiąt wzrostu, blond włosy, biała morda. Pum, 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 pum. Ej, ziomas, podaj blanta. Blanta, siedzimy tutaj z kolegami. Nie będziemy się jebać z tymi y, blantami, jebiemy tylko policję ile możemy. I zaraz o tych śledziach wam opowiemy. Tak, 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 ziomek, jak było w trasie, no i tak dalej, kurwa, o, macie hip-hop polski.